Panie prezesie, proszę bardzo. Proszę. No, oddaję głos. Podpisane.
Szanowni Państwo, macie przed sobą decyzję niezwykle ważną. Jedną już żeście podjęli. To była decyzja na nie. Nie zgadzacie się na złą, arogancką władzę. I teraz trzeba podjąć decyzję na tak. Trzeba powołać władzę rzeczywiście nową. To znaczy, żeby było tak, by nie zmieniły się nazwiska, tylko zmieniła się istota rzeczy. Zmienił się charakter władzy. By zaczęli rządzić ludzie, którzy uważają, że władza jest narzędziem działania dla dobra publicznego, pro publico bono, a nie narzędziem załatwiania własnych czy wąskogrupowych interesów. Bo ośmielę się powiedzieć, że tacy ludzie tutaj rządzili. Elbląg to jest miasto pewnego paradoksu. Elbląg to jest miasto, które od dwudziestu paru lat przeżywa czas trudny. Wysokie bezrobocie, upadające zakłady pracy. Krótko mówiąc, to wszystko, co składa się na ten w niektórych częściach Polski niemalże permanentny kryzys. Ale jednocześnie Elbląg to jest także miasto wielkiej szansy. Ja przed chwilą podpisałem list intencyjny. To jest niesłychanie ważna sprawa i poważna sprawa, bo to nie jest tak, że chodzi o słowa, o zapowiedzi. Przecież my, kiedy byliśmy u władzy, tą sprawę, sprawę przekopu i portu w Elblągu, czwartego portu Rzeczypospolitej, już załatwialiśmy. To było przygotowane, zaprojektowane, były pieniądze, była określona cena całego przedsięwzięcia. Można go było podjąć, ale ta władza, która po nas przyszła, tego nie podjęła. Z ogromną stratą dla tego miasta, z ogromną stratą dla tego regionu. To miasto, ten region może być inny, nieporównanie lepszy, zamożniejszy, z dużo mniejszą ilością bezrobotnych, może w ogóle bez bezrobotnych. To może być jedno z tych miejsc, które w Polsce się bardzo szybko rozwijają, pod każdym względem. Tylko trzeba się zdecydować. Trzeba przestać się liczyć z interesami innych, z zastrzeżeniami innych i realizować twardo polskie interesy. Kiedy Rosjanie i Niemcy uznali, że w ich interesie jest rurociąg północny, to się nie zastanawiali, tylko zrobili. A tu chodzi nie o wspólne morze, tu chodzi o nasze terytorium, o nasze prawa. I powinniśmy potrafić te prawa realizować.
I to jest, można powiedzieć, dzisiaj sprawa główna, podstawowa dla Elbląga. Ale są także inne. Jest kwestia pewnego porządku w mieście. Porządku, który może być wprowadzony tylko przez władzę sprawną i władzę, która właśnie chce działać pro publico bono, przez władzę doświadczoną. Ja mogę Państwu zagwarantować, że Jerzy Wilk będzie działał dla dobra publicznego. A każdy, kto cokolwiek wie o jego życiorysie, wie też, że jest to człowiek, jeśli chodzi o działalność samorządową, bardzo doświadczony. Spełnia więc wszystkie kryteria, które muszą być spełnione, by rządzić dobrze, by w Elblągu zapanował porządek, by inwestycje były odpowiednio zaplanowane, rozłożone w czasie, tak żeby były realizowane, ale jednocześnie nie zakłócały miejskiego życia. By nie trzeba było ciągle podnosić różnego rodzaju opłat, by opłaty, mówię tutaj o czynszach, które szczególnie mocno biją w to przecież niebogate miasto, zostały obniżone. To wszystko jest do zrobienia. Dobra władza, dobra, sprawna władza może nawet w niełatwym okresie zrobić bardzo wiele. Tylko taka właśnie musi być. A jeżeli Jerzy Wilk nie zostanie prezydentem, chcę tutaj od razu odpukać, chociaż nie mam niemalowanego drzewa, to będziemy mieli w gruncie rzeczy to, co było przedtem. O tym też mogę Państwu powiedzieć z całą pewnością. I jeszcze jedna kwestia. Jeszcze jedna kwestia niezmiernie ważna. Tutaj nie tak dawno temu, temu było referendum. Inne referendum. Referendum odnoszące się do umiejscowienia Elbląga wśród województw. Dzisiaj jesteście Państwo w województwie warmińsko-mazurskim. Bardzo wielka część Elblążan czuje się bardziej związana z Pomorzem. I tak realnie jest, to miasto jest związane z Pomorzem, a więc z województwem pomorskim, z województwem gdańskim. Chciałem Państwu powiedzieć, że na bardzo już nieodległym, bo to będzie dwudziestego dziewiątego i trzydziestego czerwca, Kongresie Prawa i Sprawiedliwości będziemy podnosili sprawę demokracji bezpośredniej. Będziemy się domagali umocnienia elementów demokracji bezpośredniej. Będziemy szli w tym kierunku, by obywatele mogli w wielu sprawach decydować wprost. I jeżeli w kolejnym referendum obywatele tego miasta zdecydują, że chcą być w innym województwie, to to zostanie zrealizowane.
I na koniec ktoś może powiedzieć, a cóż pan zapowiada, przecież pan nie rządzi, nie jest pan premierem. Spójrzcie państwo na sondaże, na zmianę nastawienia Polaków. Ja mam prawo to mówić, bo mam prawo mieć nadzieję, że władza wróci do tych, którzy chcą działać dla dobra publicznego. Wróci tu w Elblągu i wróci w całej Polsce. I że te programy, które już kiedyś podjęliśmy, będą realizowane. Dla dobra tego miasta, dla mnie drugiego po Warszawie miasta, można powiedzieć niemalże rodzinnego, i dla dobra całej Rzeczypospolitej. Dla dobra Polaków. Dziękuję bardzo.
Państwa, odczytam może na koniec właśnie ten list intencyjny, który prezes Jarosław Kaczyński podpisał przed chwilą. Elbląg to dla mnie miejsce szczególne. Tu wszystko się zaczęło. To tu odżyła nadzieja na dobre dziś i lepsze jutro, którą niosła Solidarność. Gdy przeszło dwadzieścia lat temu Elblążanie zaufali mi i wybrali senatorem, zrodziło się wielkie marzenie, ściśle związane z tym miastem, jego potencjałem. To właśnie wtedy pomyślałem, tu musi być port, nowoczesne okno na świat Elbląga, czwarty port Rzeczpospolitej. Przez lata byłem wierny temu marzeniu. dziesiątego listopada dwa tysiące szóstego roku tu w Elblągu zapowiedziałem, że mój rząd rozpoczyna budowę portu, że ma na to zabezpieczone środki, że jest gotowy plan tej wielkiej budowy. Gdyby ta inwestycja była realizowana tak, jak zaplanowaliśmy, kanał w polskiej części Mierzei Wiślanej byłby już gotowy. Niestety obecna władza Platformy Obywatelskiej, premier Donald Tusk, marzenie o porcie mieszkańcom Elbląga odebrała. Zrezygnował z tej inwestycji wbrew interesom Elblążan, wbrew interesom Polski. Szanowni Państwo, pojawia się jednak szansa, by tę złą decyzję zmienić. Pierwszy ważny krok został uczyniony. W referendum dumni i konsekwentni Elblążanie odsunęli od władzy tych, którzy ich marzenie zaprzepaścili, a wraz z nim również nadzieję na dobrą pracę i dobrobyt ich rodzin. Teraz czas na krok kolejny, czyli wybór nowego gospodarza miasta. Elbląg zasługuje na dobrą władzę, pozbawioną pychy i arogancji, która powie zero tolerancji dla nadużyć, niekompetencji i korupcji. Mieszkańcy Elbląga zasługują na mądry i kompetentny samorząd, który będzie myślał o ich potrzebach, a nie o własnym zysku, który nie będzie podwyższał czynszów mieszkańcom, za to zmniejszy rozpasaną urzędniczą administrację.
Potrzebni są ludzie, którzy zatroszczą się o bezpieczeństwo i zdrowie obywateli, a nie będą od-, odwracać się od tych, którzy potrzebują pomocy. Elbląg potrzebuje zmiany, dobrej zmiany. Potrzebuje dziś Prawa i Sprawiedliwości. Realizacja marzeń o Elblągu, czwartym porcie Rzeczpospolitej, wciąż jest możliwa. Jest w zasięgu ręki. Trzeba mieć tylko odwagę, by po nie sięgnąć. Podpisał Jarosław Kaczyński. Dziękuję Państwu.
Proszę Państwa, w niedzielę wybory, jest szansa, naprawdę wielka szansa. Najlepiej, żebyśmy wygrali w pierwszej rundzie, bo w drugiej będzie wielka koalicja, żeby bronić tego, co stare. Trzeba to zmienić. Dziękuję.